Życie Odnowa. Tadeusz Kasprzak. Nie będzie ciszy nad tą urną, bo ta śmierć trafiła się mi jak ślepej kurze ziarno. Wreszcie zacznę zarabiać. Tylko muszę nad tym perpetuum mobile trochę jeszcze popracować. Nad wizerunkiem Zamościa, niebezpiecznego miasta, tak drogiego memu sercu. Będę tu zaprowadzał nowe porządki jako szeryf, siewca pan zamętu i podejrzliwości, człowiek rozlicznych talentów. Mówią o mnie profeta, patostreamer z tuby, bonzo, farmazon od pierdoletów, a ja po prostu jestem szefem wszystkich szefów i rozkazuję Remiemu Galliardowi, będącemu w szponach mafii, podzielić się z redaktorem Najwyższego Czasu zasięgami, bo mam parcie na szkło. Ludzie, przebudźcie się, followersujcie moje profile, wywiadowcy, bo udzieliłem wielu wywiadów, a teraz wraz z Kruszynką tworzę społeczność. Czyste serce tropię zło, którego jestem, będąc po wyrokach, nieodrodną częścią.